Czy kiedykolwiek poczułeś się idiotą? Nie tylko głupcem, ale idiotą w najgłębszym tego słowa znaczeniu. Kimś, kto dostrzega absurd istnienia, kto czuje wszystko intensywnie, kto jednocześnie dostrzega zarówno nędzę, jak i piękno świata. Jeśli odpowiedź brzmi tak, gratulacje. Już flirtowałeś z myślą Dostojewskiego. Pisarza, który uczynił idiotę jednym z najbardziej złożonych archetypów literatury i filozofii. Ale co tak naprawdę oznacza bycie idiotą w jego perspektywie? A co jeśli powiem ci, że być może bycie idiotą jest jedynym wyjściem z tego chorego społeczeństwa, w którym żyjemy? Piękno zbawi świat. To zdanie, uwiecznione przez Dostojewskiego, nie zostało napisane, by pocieszać, ale by prowokować. On nie pisał, by zadowolić, ale by ranić, otwierać rany, które wielu wolałoby zostawić nieotwarte. Jego słowa nie są tylko fikcją, lecz ostrymi skalpelami, które głęboko tną w ludzką egzystencję. Jego powieść Idiot nie jest tylko historią, lecz filozoficzną tezą owiniętą w tragedię, brutalnym badaniem tego, co się dzieje, gdy człowiek naprawdę dobry zostaje rzucony w świat, który rozumie tylko język egoizmu i korupcji. Książę Myszkin, centralna postać opowieści, to ostatni romantyk w epoce, która już zamieniła pasję na zysk, dobroć na wyrachowanie, niewinność na cyniczną sprytność. Jego błąd? Wierzyć w czystość serca w społeczeństwie, które zostało wychowane, by miażdżyć wszystko, czego nie można wykorzystać. Dla innych postaci jest głupcem, emocjonalnym obcym, błędem w systemie, który akceptuje tylko graczy gotowych oszukiwać. Ale pytanie, które Dostojewski zmusza nas zadać, jest niepokojące. Kto tak naprawdę jest prawdziwym idiotą? Ten, który zachowuje integralność i płaci cenę, czy ci, którzy zdradzają, manipulują i psują własną duszę, by przeżyć? To, co najbardziej niepokoi w Myszkinie, to nie tylko jego naiwność, ale jego zdolność do odczuwania cierpienia innych z niemal nadprzyrodzoną wrażliwością. On nie tylko dostrzega nędzę innych, on ją doświadcza, jakby była jego własną. To, co rumuński filozof Emil Cioran nazwał męką istnienia, rzadką i niszczącą zdolnością wchłaniania niepokoju drugiego człowieka, jakby stał się częścią niego. I to właśnie ta cecha sprawia, że jest tak nie do zniesienia dla tych, którzy są wokół niego. On nie oskarża, nie krzyczy, nie narzuca się, ale jego sama obecność jest okrutnym lustrem, które odbija ukrytą brzydotę każdego z nas. Rozbija obrony, odsłania maski, zrywa iluzję kontroli, które podtrzymują społeczną hipokryzję. Nietzsche, zapalony czytelnik Dostojewskiego, napisał, że nikt nie kłamie tak jak ten, kto jest oburzony, ponieważ często oburzenie nie wynika z poczucia sprawiedliwości, ale z tarczy chroniącej przed własnym poczuciem winy.
A Myszkin wywołuje właśnie ten rodzaj oburzenia. Jest niepokojącym przypomnieniem, że coś jest głęboko nie tak z tym, jak żyjemy. A to przypomnienie jest nie do zniesienia dla tych, którzy już pogodzili się z grą fałszywości. Droga Myszkin w Idiocie przypomina los męczennika, ale bez chwały świętości. Myszkin nie jest czczony, nie jest podziwiany, nie jest rozumiany. W najlepszym razie jest ośmieszany przez niektórych, pogardzany przez wielu i zniszczony przez prawie wszystkich. Jego dobroć nie czyni go bohaterem zwycięskim, ale barankiem czekającym na rzeź. Jego miłość do piękna i nieskończona współczucie nie są postrzegane jako cnoty, lecz jako niebezpieczne słabości, wrażliwości, które mogą skończyć się tylko tragedią. A może Dostojewski miał rację? Może świat rzeczywiście nie ma miejsca dla Myszkinów, bo absolutna dobroć nie tylko wyzwala status quo, ona je zagraża. Ona otwiera oczy na to, że gra może być rozgrywana w inny sposób, a to jest nie do zniesienia dla tych, którzy nauczyli się wygrywać oszukując. A my? Gdzie my pasujemy w tej historii? Czy bylibyśmy w stanie postępować jak Myszkin, a może bylibyśmy wśród tych, którzy go pogardzają? Żyjemy w czasach, kiedy cynizm mylony jest z inteligencją, a chłód z dojrzałością. Śmiejemy się z naiwności, wyśmiewamy nadzieję i celebrujemy rozczarowanie, jakby było synonimem mądrości. Ale czy ta domniemana bystrość przyniosła nam coś poza pustką, której trudno znieść? Dostojewski zmusza nas do zmierzenia się z tym pytaniem, nie oferując łatwych odpowiedzi. A co najbardziej niepokojące, to że w głębi serca już znamy odpowiedź. Wiemy, że Myszkin nie jest prawdziwym idiotą. To my jesteśmy idiotami, którzy spędzili życie usprawiedliwiając własny brak odwagi. Tragedia księcia Myszkin nie polega tylko na jego dobroci, ale na czasie i miejscu, w którym istnieje. Rosja XIX wieku nie była urodzajnym gruntem dla czystych dusz. Była to ziemia gorączkowej przemiany, gdzie stare i nowe toczyły cichą, brutalną walkę. Dekadencka arystokracja trzymała się coraz bardziej pustych pozorów, podczas gdy rewolucyjne ideały wiały jak wiatry nieuniknionej przyszłości. Wiara prawosławna, która kiedyś nadawała sens rosyjskiej tożsamości, zaczynała się kruszyć pod ciężarem nowoczesności i myśli nihilistycznej. To w tym kotle napięć Dostojewski kształtował swoich bohaterów, nadając im głosy, które odbijały wątpliwości, lęki i dylematy epoki w stanie upadku. I nikt nie rozumiał tego upadku lepiej niż sam autor. Dostojewski nie był jedynie odległym obserwatorem społecznego i duchowego chaosu, który go otaczał, był jego ofiarą.
Jego życie było ciągiem przepaści. Skazany na śmierć za swoje związki z grupą subwersywnych intelektualistów, zobaczył, jak jego egzekucja jest ogłaszana, zanim został ostatecznie ułaskawiony w ostatniej chwili i skazany na lata pracy przymusowej na Syberii. To tam, wśród przestępców i nędzarzy, Dostojewski był świadkiem głębin ludzkiej duszy bez ozdób społecznych konwencji. Wśród skazanych nie było masek, tylko naga i brutalna prawda istnienia. To w tym lodowatym piekle Dostojewski odkrył brutalną prawdę. Degradowanie i odkupienie mogą iść ramię w ramię, a potworność i zdrowie psychiczne są tylko dwoma stronami tej samej monety. To doświadczenie na zawsze ukształtowało jego twórczość. Inaczej niż inni pisarze jego czasów, którzy starali się zrozumieć człowieka przez rozum, Dostojewski zanurzył się w cieniach nieświadomości, wyprzedzając idee, które Freud i Jung sformułowali dopiero dekady później. Zrozumiał, że człowiek nie jest kierowany tylko przez logikę, ale przez siły podziemne, nieposkromione pasje, niewypowiedziane pragnienia i nieznośne sprzeczności. Jego realizm nie był tylko społeczny, ale psychologiczny. Każda postać, którą stworzył, to żywa wiwisekcja ludzkiego ducha, wyznanie przebrane za fikcję. A Myszkin, bohater idioty, być może jest jego najbardziej niepokojącym dziełem, ponieważ ucieleśnia coś, co społeczeństwo udaje, że ceni, ale w głębi duszy pogardza prawdziwą dobroć. Problem polega na tym, że absolutna dobroć nie pasuje do trybów świata. Sam Dostojewski wydawał się sceptyczny co do możliwości przetrwania czystego człowieka, nie będąc rozszarpanym. Myszkin ze swoją bezwarunkową współczuciem i niemożnością oceny działa jak lustro, które odbija hipokryzję tych, którzy go otaczają. On nikogo nie oskarża, ale jego sama obecność obnaża moralną nędzę innych, dlatego jest ośmieszany, wykorzystywany i na końcu zmiażdżony. Jego dobroć rozbraja cyników, a cynik rozbrojony nie czuje wdzięczności, czuje gniew. Jak napisał Baudelaire, świat wybacza tylko tym, którzy pozwalają mu czuć się komfortowo w swojej własnej zgniłości. Myszkin nie oferuje tego komfortu. Reprezentuje inną możliwość istnienia, a ta możliwość jest nie do zniesienia dla tych, którzy już zrobili zbyt wiele ustępstw, by utrzymać swoje maski nietknięte. Dostojewski rozumiał tę perwersyjną mechanikę lepiej niż ktokolwiek. Nie postrzegał człowieka jako istoty racjonalnej w poszukiwaniu prawdy, ale jako byt pełen popędów, zdolny do trzymania się destrukcyjnych iluzji tylko po to, by uniknąć zmierzenia się z własną pustką. W Idiocie Dostojewski nie oferuje nam oczywistego złoczyńcy.
Wszyscy bohaterowie w pewnym sensie są jednocześnie ofiarami i oprawcami, więźniami systemu wartości, który nagradza spryt i pogardza niewinnością. Powieść ostatecznie jest brutalnym eksperymentem. Co się dzieje, gdy czysty człowiek zostaje wrzucony w zepsuty świat? A odpowiedź nieuchronnie jest zawsze ta sama. Czysty człowiek nie zmienia świata, świat go pożera. Jeśli idiota nauczyło nas czegoś, to tego, że dobroć daleka od bycia czczoną cnotą często postrzegana jest jako błąd w rachunkach, strukturalna wada w grze o przetrwanie. Historia Míchkin nie jest tylko opowieścią o naiwności zmiażdżonej przez rzeczywistość. Jest to studium tego, co się dzieje, gdy ktoś odmawia przyjęcia masek, które społeczeństwo wymaga. W świecie napędzanym grą pozorów i ukrytą rywalizacją, każdy, kto odmawia gry, staje się łatwym celem. Książę nie jest nienawidzony za to, że jest zły, ani nie jest zazdroszczony za to, że jest lepszy. Jest pogardzany, ponieważ nie podąża za niewidzialnymi zasadami, które podtrzymują współżycie między tymi, którzy nauczyli się ukrywać swoje intencje. On nie potrafi manipulować, nie rozumie niuansów fałszywych uprzejmości, nie dostrzega niebezpieczeństwa absolutnej szczerości. W rezultacie nie tylko staje się ofiarą innych, ale także niewygodnym przypomnieniem wszystkiego, co oni sami porzucili w imię przetrwania. Ta dynamika nie ogranicza się tylko do powieści Dostojewskiego. Wystarczy rozejrzeć się dookoła, by zauważyć, że świat nadal działa dokładnie w ten sam sposób. Od najmłodszych lat uczymy się, że istnieje cena za autentyczność, że emocjonalna przejrzystość może być symbolicznym wyrokiem śmierci. Ci, którzy nie opanowali sztuki obłudy, którzy nie nauczyli się grać w grę społeczną, nieuchronnie stają się obcymi w swoim gnieździe, w środowisku korporacyjnym, w kręgu przyjaciół, a często nawet w samej rodzinie. Zawsze istnieje milczący kod, który określa, co można, a czego nie można powiedzieć, który ustala granice tego, co jest akceptowalne do odczuwania i wyrażania. Idiota Dostojewskiego to ten, który ignoruje te kody, który upiera się, by działać, jakby słowa wciąż miały wartość, jakby współczucie nie było tylko abstrakcyjnym pojęciem, ale codzienną praktyką. A co się z nim dzieje? To samo, co z każdym, kto postanawia być szczerym w świecie handlarzy, jest izolowany, upokorzony, wykorzystywany i odrzucony. Logika, która podtrzymuje tę perwersyjną strukturę społeczną, jest prosta. Dobroć bez przebiegłości nie jest postrzegana jako cnota, ale jako błąd strategiczny. Istnieje milcząca wiara, że świat nie może zostać zmieniony, a więc każdy musi się do niego dostosować. Jeśli wszyscy wykorzystują innych, ten, kto odmawia tego samego, jest w niekorzystnej sytuacji.
Ta logika, choć brutalna, ma wewnętrzną spójność. Kto nie walczy o swoje miejsce, zostanie wypchnięty na zewnątrz. Kto odmawia manipulacji, będzie manipulowany. Kto upiera się, by wyciągnąć rękę, zostanie wciągnięty na dno wraz z tymi, których próbował uratować. Myszkin w trakcie narracji personifikuje tę tragedię z bolesną precyzją. On nie tylko nie potrafi zrozumieć gier interesów, ale także odmawia ich nauki. Jego naiwna wiara, że czystość może triumfować nad małostkowością, czyni go żywą ofiarą eksperymentem egzystencjalnym, którym Dostojewski kieruje z chirurgiczną precyzją, jak ktoś, kto znał na własnej skórze okrucieństwo świata. I nie bądźmy naiwni, ta logika nie zmieniła się z upływem czasu. Idioci dzisiaj wciąż istnieją i wciąż są pożerani. To ci, którzy nie potrafią udawać, że im nie zależy, którzy nie potrafią mierzyć słów z zimną, strategiczną precyzją, którzy wciąż wierzą, że ludzie mogą być lepsi, niż naprawdę są. A co my robimy z nimi? Śmiejemy się z ich naiwności, wykorzystujemy ich dobrą wolę i wyrzucamy, kiedy ich obecność staje się niewygodna. Dostojewski nie napisał Idioty jako moralizatorskiej baśni. Nie chciał przekonać nikogo, że czystość zwycięży na końcu. Przeciwnie, jego powieść to kliniczne studium tego, jak sprawiedliwi są miażdżeni przez zbiorowy cynizm. Pytanie, które pozostaje, to nie tylko, czy Myszkin mógłby przeżyć, ale czy, będąc na jego miejscu, zrobilibyśmy coś innego. A może, nie zdając sobie sprawy, już jesteśmy po drugiej stronie historii, będąc częścią tych, którzy pomagają zniszczyć tych, którzy ośmielają się być prawdziwi? Upadek Myszkin nie następuje gwałtownie, jak nagły i ostateczny cios, ale jako proces stopniowy, niemal nieunikniony. Jego czystość jest powoli niszczona przez tarcie z światem, który nie potrafi poradzić sobie z tym, czego nie potrafi wykorzystać ani zrozumieć. Nie zostaje obalony przez jawnego wroga, przez dobrze zaplanowaną spiskową intrygę, ani przez zewnętrzne siły, które dążą do jego zniszczenia. Jego porażka to naturalna konsekwencja jego samej egzystencji w środowisku, w którym absolutna dobroć nie znajduje żyznej gleby, aby zakwitnąć, nie zostając zdeptaną. Nie musi być atakowany, by ulec, wystarczy, że istnieje, by jego tragedia rozwijała się sama, jak zegar, który nieubłaganie posuwa się ku ostatecznemu upadkowi. Wielki paradoks narracji polega na tym, że Myszkin, w przeciwieństwie do tego, co wyobrażają sobie jego krytycy, nie jest głupcem w sensie intelektualnym. Jest inteligentny, przenikliwy i głęboko wrażliwy na ból i niepokoje tych wokół niego. Niemniej jednak jego inteligencja nie podąża za parametrami wyrachowanej przebiegłości i pragmatyzmu społecznego, które rządzą ludzkimi interakcjami. On nie potrafi grać w grę uwodzenia, manipulacji ukrytej władzy. Jego logika jest inna, niemal dziwaczna.
Wierzy, że szczerość powinna stanowić fundament relacji, że współczucie powinno kierować wyborami, że piękno duszy może odkupić nawet najperwersyjniejszych. I to właśnie ta przekonanie go skazuje. Jak napisał Oscar Wilde, bycie naturalnym to najtrudniejsza z poz. Ale Myszkin nie udaje, nie fałszuje, nie buduje osobowości, by dopasować się do cudzych oczekiwań. On po prostu jest. I to paradoksalnie sprawia, że staje się nie do zniesienia dla tych, którzy nauczyli się żyć za maskami. Ci, którzy spotykają Myszkin, nie wiedzą dokładnie, jak na niego reagować. Niektórzy próbują się z niego naśmiewać, inni próbują go wykorzystywać, a są też tacy, którzy głęboko w sercu czują niewygodną mieszankę podziwu i pogardy. Rogozin z jego niszczącą, autodestrukcyjną pasją widzi w Myszkinie coś, co chciałby posiadać, ale czego nie potrafi zrozumieć. Nastasia Filipowna, pochłonięta ogniem własnej zguby, waha się, czy postrzegać go jako wybawcę, czy jako żałosnego naiwniaka. Pozostali bohaterowie traktują go jak zagadkę, element wyjęty z układu społecznego, kogoś, czyja obecność kwestionuje okrutną logikę, do której wszyscy się już pogodzili. I oto co ich niepokoi. Míchkin nie pasuje do narracji, według której przetrwanie wymaga kompromisów, według której cnota nie może współistnieć z rzeczywistością. Jego obecność obnaża kłamstwo, które wszyscy wolą nadal opowiadać sobie, że korupcja jest nieunikniona, że czysta dobroć to tylko dziecięca iluzja. Ale prawda jest taka, że Míchkin nie jest tylko ofiarą. Jest również symptomem, odbiciem sprzeczności, które Dostojewski dostrzegał w samej ludzkości. W pewnym sensie jest ekstremalną wersją Chrystusa, człowiekiem, który stara się nieść ciężar cierpienia innych, nie prosząc o nic w zamian, ale właśnie przez to staje się nie do zniesienia dla tych, którzy nie potrafią znieść bycia widzianymi z bliska. Nic nie jest trudniejsze do wybaczenia niż wyższość, która nas upokarza, napisał Tocqueville. I Míchkin, choć nie próbuje narzucać się nikomu, upokarza po prostu przez to, że istnieje. Przypomina, że życie mogłoby być inne, że ludzie mogliby być lepsi, że świat nie musiałby być wieczną grą dominacji i uległości. Jednak nie triumfuje. Nie ma dla niego odkupienia, ponieważ jego tragedia nie jest tylko jego, lecz całą ludzkości. Nie jest idiotą, ponieważ nie rozumie świata. Jest idiotą, ponieważ rozumie go zbyt dobrze i mimo to odmawia działania zgodnie z zasadami, które zapewniłyby mu przetrwanie. Dostojewski na końcu zostawia nas bez łatwych odpowiedzi. Nie pociesza nas optymistycznym przesłaniem, ani nie oferuje drogi nadziei. Zamiast tego zmusza nas, by spojrzeć w przepaść naszej własnej hipokryzji i zapytać siebie, Gdybyśmy spotkali Míchkina dzisiaj, czy traktowalibyśmy go inaczej? Czy nadal mielibyśmy tendencję do miażdżenia tych, którzy przypominają nam wszystko, co utraciliśmy po drodze? Zakończenie podróży Míchkina nie mogło być inne, jak tylko rozpuszczenie jego tożsamości. Nie staje się on męczennikiem w klasycznym sensie, ponieważ jego tragedia nie jest uszlachetniająca. Nie ma tu katarsis ani chwalebnej ofiary, która zainspirowałaby innych do zmiany. Nie umiera w dramatyczny sposób. Nie wywołuje moralnej rewolucji w sercach tych, którzy go niszczą. Jego upadek jest cichy, stopniowe wyczerpywanie wszystkiego, czym był, jak świeca pochłonięta przez własny płomień. Na końcu nie zostaje nic poza widmem człowieka, który próbował pozostać integralny w świecie, który nie toleruje tego, czego nie można pochłonąć ani zepsuć. Jego los nie jest tylko smutny, jest brutalnym dowodem na to, że absolutna czystość nie może współistnieć ze złożonością ludzką, nie będąc zniszczoną. Dostojewski zmusza nas do stawienia czoła tej prawdzie bez taryfy ulgowej. Nie oferuje nam spóźnionego pocieszenia, lukrowanej moralności, która przywróciłaby równowagę historii, jak uczyniliby inni mniej okrutni autorzy. Nie ma tutaj nagłego zwrotu, gdzie złoczyńcy dostrzegają swoje błędy, gdzie skorumpowani się żałują, gdzie świat pochyla się przed siłą autentycznie dobrego ducha. Míchkin kończy tam, gdzie musiał skończyć, zniszczony. Ale nie dlatego, że popełnił błąd, lecz dlatego, że nie mógłby postąpić inaczej. Nie mylił się ufając, oddając się, próbując ratować tych, którzy już postanowili swoją własną ruinę. Jego błąd, jeśli można to tak nazwać, polegał na wierzeniu, że inni chcieliby zostać ocaleni, że ludzka nędza to tylko chwilowe nieporozumienie, coś, co można by naprawić gestami współczucia i zrozumienia. Jak Nietzsche nas ostrzegał, ci, którzy zostali widziani tańczącymi, byli uważani za szalonych przez tych, którzy nie potrafili usłyszeć muzyki. Míchkin tańczył sam, nie zdając sobie sprawy, że dla tych, którzy go obserwowali, jego taniec nie tylko był niezrozumiały, ale i oburzający. Wielka ironia jego drogi polega na tym, że nigdy nie próbował narzucać swojego światopoglądu, w przeciwieństwie do fanatyków, surowych moralistów i dogmatycznych reformatorów. Nie wierzył, że mógłby zmusić innych do bycia dobrymi. On po prostu żył tak, jak był, wierząc, że jego obecność i sposób bycia wystarczą, by rozświetlić ciemności innych. Jednak jest coś głęboko niepokojącego w kimś, kto nie wymaga, nie ocenia i nie próbuje kształtować innych na swój obraz. Jego sama obecność staje się lustrem, niewygodnym odbiciem wszystkiego, czego inni się wyrzekli w imię samoobrony.
A co robimy z lustrem, które pokazuje to, czego wolelibyśmy nie zobaczyć? Rozbijamy je, śmiejemy się z niego, czy cenimy, aż stanie się kawałkami niepoznawalnych fragmentów? Nie ma wielkich krzyków w upadku Míchkina, ani dramatycznej sceny, w której stawia opór swoim zdrajcom lub domaga się sprawiedliwości. Jego koniec jest końcem kogoś, kto wycieka, znikając w stanie psychicznej dezintegracji. Nie zostaje zredukowany do szaleństwa, ponieważ stracił rozum, ale dlatego, że świat wokół niego go przygniótł. Nie było już dla niego miejsca w rzeczywistości, która go otaczała. Może to właśnie ten aspekt jego historii jest najbardziej przerażający. Nie jest pokonany przez wielkiego wroga lub przez przytłaczającą siłę zewnętrzną, ale przez nagromadzenie małych obojętności, codziennych cynizmów i pogard ukrywających się pod maską wyższości. Míchkin zostaje pochłonięty przez pustkę tych, którzy nie wiedzieli, co zrobić z jego istnieniem. Jak napisał T.S. Eliot, tak kończy się świat nie wybuchem, lecz westchnieniem. A teraz co nam pozostaje? Patrzeć na Míchkina jako symbol odległej epoki, która już do nas nie należy, czy raczej uznać, że jego tragedia powtarza się codziennie w małych gestach pogardy, w drwinach przebranych za inteligencję, w odmowie zaakceptowania faktu, że jeśli dobroć istnieje, nie może przetrwać w samotności? Dostojewski nie daje nam łatwych odpowiedzi. Zmusza nas do zmierzenia się z pytaniem, którego tak długo unikaliśmy. Czy to my jesteśmy idiotami, bo staliśmy się zbyt sprytni? Jeśli ten film sprawił, że choć przez chwilę się zastanowiłeś, to już był sens. Ale teraz chcę wiedzieć, czy naprawdę wierzysz, że świat może zostać uratowany przez piękno? Czy Dostojewski po prostu się łudził? Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoją opinią. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli skłonił cię do refleksji lub przyniósł nowe pomysły, cieszę się z tego. Nie zapomnij subskrybować kanału, aby dalej zgłębiać takie głębokie tematy i otrzymywać nowe refleksje. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej treści i dołącz do mnie w tej podróży myślowej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.